Ja szczerze y, obejrzałabym sobie Hogwart polski. Polski Chory Piotr, ja też bym to sobie zobaczyła.
O, Polski Hogwart to się nazywa. Polski Hogwart.
Ja widzę tą Karo, nie? Pracowałam na kasie.
Y, Pooglądajmy sobie polski Hogwart, bo jestem ciekawa, co tutaj zostało stworzone. Mm, Co tutaj zostało sklecone z tego wszystkiego.
Karolina!
Także sobie zobaczmy, co tam Karo wrzuciła znowu.
Obejrzymy, kochani. Musimy się troszkę odmurzyć dzisiaj, bo mówię, kłopoty są, naprawdę są kłopoty. Jest źle.
Y, Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie, sprawdzałam, nie ma mnie, ma mnie. A już miałam taki rąbek nadziei. No nic.
No dobra, zobaczmy.
Jak
Uwaga, oglądam sama z własnej nieprzymuszonej woli. Uhu.
pamiętacie, albo i nie to wam przypomnę, ostatnio opowieść o przygodach w polskim Hogwarcie skończyła się na tym, że chłopaki poszli do baru pod trzema miotłami. Karo w międzyczasie musiała szybko wrócić pod bramy Hogwartu, by przypadkiem nie zaburzyć czasoprzestrzeni. Jednak kogo obchodzą główni bohaterowie?
Prawda! Jebać ich. Dajcie mi jakichś pobocznych.
Wszyscy zastanawiają się, gdzie jest Kasix i co z jej tajną misją.
Głośno?
Też prawda! Gdzie jest Kasik? Co to była za tajna misja? Czy to była misja wyprostowania oczu i bycia zadowolonym w końcu z tej animacji? Być może. Być może doczekaliśmy się w końcu tego, że Kasia pierwszy raz obejrzy ten Hogwart i będzie zadowolona.
Za głośno jest?
Misją. Misją. Jebany lektor, no.
O, jaki emelcik słodki.
Czy mnie pojebało? Zrobiłam dzisiaj jedenaście kilometrów kajakiem. Jestem spalona. Będę miała jutro zakwasy na rękach. Jutro mam trening i jeszcze później mam iść na siatkówkę. O kur... Zrobię przyjęcie tymi rękami, przecież się popłaczę. I spocona na spotkanie, a to jest spotkanie z kategorii tych ważnych. O.
No to co? Szybki prysznic pod tytułem Pacha w zlewie, e, potem dezodorant i można lecieć. A, i perfum jeszcze nie zapomnijmy. Kasia sama włączyła ten odcinek?
Powalone to jest, powalone.
Heho.
I jeszcze muszę się umyć i sprawdzić, czy nie mam kleszczy, bo śmierdzę i mogę mieć kleszcze. Jaką miałam misję?
Co tam było? Please, please, tylko nie zgub tej kartki, bo ma... Co? Bo nas są ważne instrukcje.
A.
To tak na pocieszenie łap.
Polski Hogwart!
I wypadła mi karteczka i nie wiemy teraz, co mam za misję.
Był to zwykły dzień.
Dlatego poznałam w ogóle
Pójdziemy do trzech miotów i co, przerwa na siku chyba, co?
Świata, no, tak.
Piwo kremowe, piwo kremowe.
Ty, ej,
o, jakiś menel rysuje obraz.
Ale już ustaliliśmy, co nas interesują główni bohaterowie, jak wszystkich interesuje tylko jaka jest moja misja. Więc jaka jest moja misja?
Ale ogółem piwo kremowe jest takie dobre. Byłam kiedyś w takiej y, knajpce, restauracji, nie wiem jak to nazwać, barze Harry Potterowym i piłam. I było takie dobre.
Menel rysuje obraz.
E, pokażę wam, jak co potrafię narysować. No i patrz, człowieku, jak ja sobie potrafię. Zobacz.
Brzydko.
No. I klasa, nie?
A to kto to
Długopisem.
Przecież pięknie! Bardzo zdolny menel, jak na menela. Dałabym mu pięć złotych.
No Nie, nie.
Remek!
Kto to jest?
Coś kurwa, posłucham ich.
Co byś zrobił, żeby polepszyć sytuację mieszkaniową w Polsce?
A Remsuła!
Wyjebałbym Ukraińców, żeby nam nie zajmowali miejsca.
Wyjdź!
O cholipka, ale grubo. No dobra.
Dlaczego? Karo, ja miałam być na misji, nie w barze z Remkiem. Dlaczego? Dlaczego?
Fajnie, fajnie, ale pora się trochę porobić.
Ej, dobra, będzie P V P, widzowie.
Jedna z
Wyjdź!
Nawet się nie dadzą normalnie napić browarka, niewiarygodne. Już jakieś problemy. A chciałem się tylko napier...
Patrzcie teraz to, zaskoczę ich, kurwa.
Ale y, actually y, to piwko nie jest piwkiem, bo nie wiem, czy wiecie, ale Harry Potter je pił, a Harry Potter był dzieckiem, a dzieci nie mogą pić alkoholu, prawdaż? Y, także to nie da się nawalić piwkiem tym Harry Potterowym, y, bo tam to nie jest piwko, tylko się nazywa piwkiem. Mm?
Oni nie będą wiedzieli, co się dzieje. Ach, pokażę swoją prawdziwą twarz. To ja! <laughs> Wiedźmin Valhalla! Yy, kurwa, Wiedźmin, co ja pierdolę, asasyn! Co ja gadam, Wiedźmin Valhalla!
Ty, ale wygląda bardziej miał zgowa w ten
Noc się zrobiła! O kurwa, ale zajebiście będzie teraz.
To bardziej wygląda, nie?
Dobra, czekajcie, bo tutaj Coś
Można było przeczytać tę misję? Kurwa, idę zobaczyć. Please, tylko nie zgub tej kartki, bo na drugiej stronie są ważne instrukcje. Aha. Typowe, typowe, tak. Typowe dla mnie. No, no można się, można się było tego po mnie spodziewać. Można było.
Ale zajebiście będzie teraz. Dobra, czekajcie, bo tutaj coś mi tutaj kurwa... Halo!
God of War.
Jak multi, masz dwadzieścia cztery godziny, że...
Czego ty kurwa chcesz ode mnie, człowieku?
Ciobać, masz dwadzieścia cztery godziny, żeby kupić zwierzaka.
A to Dawid!
Będzie to kosztować całe dwadzieścia P S C. Jeśli...
Przestańcie mnie wkurwiać.
Jeśli nie wpłacisz dwudziestu P S C, to prawdopodobnie oferta będzie ulegnie powiększeniu, albo już nigdy więcej nie zobaczysz zwierzaka na swoim streamie.
Piękna muzyka dla moich uszu.
<laughs> Czy wpłacałabym te dwadzieścia P S C?
Ni chuja. Niech go biorą. <laughs> Nie, no oczywiście żartuję. Zwierzak to jest fantastyczny kolega, przyjaciel rodziny, no cudowny człowiek. Granie z nim w króliki to była czysta przyjemność. Naprawdę. No zobaczcie, no.
No leć, leć.
Teraz?
O kurwa, żyje. Przeskoczyliśmy kolce.
O nie!
Nie!
I mina zwierzaka be like. I od tego czasu yy, już nic więcej nie zagraliśmy póki co. Nawet zbytnio z nim nie rozmawiałam od tego czasu.
O, siema chłopaki! Dzięki, że na mnie poczekaliście, nie?
Welcome, welcome.
To co, tak zwana wyjebka dwa razy w tygodniu na mnie, odhaczona.
Co ty pierdolisz? Jakie dwa razy w tygodniu? Kurwa mać, minimum z cztery.
Ej, ta, ta mutowana cenzura mi się też bardziej podoba, jak jest.
Mam nadzieję, że chociaż dobrze się bawiliście beze mnie.
Nie mogę tego wytrzymać, tego. Idź już stąd.
Ale ty dzisiaj jesteś przyjemniaczek, kolego.
Dobra, idź już, bo się zażygam, jak tak gadasz.
Co ja ci niby zrobiłam, że taki nieprzyjemny jesteś dla mnie? Gdyby wiedział, co, co ja odwaliłam ostatnio, to, to mógłby być, ale on nie wie. Więc nie rozumiem, nie rozumiem, co ci zrobiłam.
Nie w mnie już.
Dobra, dobra, weź się nie wkurwaj, tylko chodź już i ty, Blady, zresztą też, już, już się zbieramy.
Moment, ale nie, nie zapomnieliśmy o czymś? Nie za mało wypiliśmy przypadkiem?
Nam nie wolno być nocą poza szkołą, tak wam przypomnę tylko.
Przepraszam, czy mogę jeszcze trochę browara zamówić?
Właśnie skończyłem to oglądać.
Bo coś czuję, że nic nie czuję.
Multi jest w ogóle Slytherinem.
Zaraz będziemy mieć
Ale zawsze tak jest. Ja też mam tak często, że czuję, że nic nie czuję i napiję się jeszcze jednego drinka, bo mówię, coś jakieś takie dobrze się trzymam. Jakieś tak nie działają te drinki? I don't know. Dawaj jeszcze jednego. I ten jeden następny jest tym drinkiem zapalnym, który aktywuje wszystkie poprzednie drinki i jest koniec. Jest deduwa.
Zaraz będziemy mieć gorzej niż przegwizdane. Nie, za- nie, na odwrót miał.
Wrażenie, że Multi raczej byłby tym.
Nie, za- nie, na odwrót miał.
Ale czemu ja stoję za barem?
Zaraz będziemy mieć gorzej niż przejebane.
Gryffindorem.
Pierwszy miesiąc subika.
Zaraz będzie przegwizdane.
Halo! Gdzie jest barman? Halo!
Nie no, Bloody, później nagrasz sobie Bloody shoty.
Dobra, no trudno, idziemy.
Jak to wygląda nocą?
O kurde, ale się ściemniło.
A pierdolę, widzowie, ale kurwa klimat dojebany.
Niezła ciemnica, co nie?
Musisz wrócić na noc do swojego pokoju wspólnego.
Muszę?
No to musimy chyba po prostu wrócić, bo nie mamy po prostu tutaj żadnej decyzyjności. Po prostu wracamy do...
A jak nie chcę?
Co ty, robisz?
Ty robisz?
Spierdam stąd. Kurwa, speedruna walę do tego jebane kurwa jakieś mia miasto dla żuli meneli.
Kurwa, wracaj tu, tchórzu!
Czy to był zwierzak
Wracaj tu!
Nic mu nie będzie generalnie, a słyszałam, że ci, którzy na noc nie wracają do zamku, to sprzątają kible z rana, więc powodzenia.
pijany, czy kto? Nie rozpoznaję ludzi w ogóle.
Nic tu kurwa nie widać, światło nie działa. Zaraz mi coś kurwa wyskoczy, zaraz mi kurwa jakiś śmieć wyskoczy na pewno.
Ale jaki ładny świat wygen- to wygenerowane, czy narysuje to?
Wiedz tylko, że się ciebie nie boję. Możesz wyjść, ale pamiętaj, umrzesz, umrzesz marnie.
No bo tło jest bardzo ładne, nie?
A zatem w cylindrze tam zielony co on kurwa, Dzień Świętego Patryka kurwa przeżywa cały rok, czy o co chodzi? Tak, milordzie, jestem kurwa Monopoly Agent.
To to właśnie to ta autorka, Karo.
Znamy cię?
Ta autorka tutaj.
Nie. Nie dam ci przejść. E? Co to znaczy, że nie mogę przejść?
E?
Nie! He?
Nie?
Ja trochę nie za dużo za, za lore, <laughs> ale chyba za dużo gadam na filmach.
To znaczy, że nie mogę ci dać przejść. Czemu? To nie ma znaczenia. Jakiś kurwa psychol. E? E?
Nie?
Zamknij się i słuchaj. Dobra, chill, kurwa. Ej, puść, daj to głośniej. Co? O co ci chodzi? No puść, daj to głośniej, ale co mam dać kurwa głośniej, jak jeszcze nie puściłem nic?
Kurwa, rozdwojenie jaźni, ja pierdolę, ja nic nie rozumiem. Multi gada z multim. Głosy z A I, czy mogłaś mówić takie dialogi? Yy, wszystkie dialogi, które ja mówię w tej serii, kiedyś, na, kiedyś naprawdę powiedziałam.
No mówię,
W sensie to są wycięte, czasami z kontekstu, słowa.
puść, daj to głośniej, ale co mam kurwa dać głośniej?
O, to ja kiedy rozmawiam ze swoimi y, pięcioma osobowościami po prostu.
Nie wiem, o co ci chodzi, kurwa.
Ja...
Debilu jebany, głupi. Niesamowite. Co mam dać kurwa głośniej, stary, jak nic nie leci? No mówię, daj to głośniej, ale co?
I tak Michael Rychdripus, dla Mugoli Multi Gameplay Gay, stał tam tak do późnej nocy. A właściwie to leżał. Biedny struł się piwem kremowym i w rzeczywistości cały ten czas gadał sam do siebie, jak typ gadał sam do
O kurwa!
Ej, a to piwo kremowe ktoś pił?
siebie.
Bo chyba można jechać, nie wiem, do jakiegoś Londynu czy coś i tam można sobie normalnie, no, wypić jakiś taki, wiesz, taki, y, taką wersję w Polsce jest? I jak dobre jest? Nawet w Krakowie? To piwo, kre- nie, czy dobre jest, czy w Ministerstwie Magii? Dobre? A jak smakuje? Ale jest takie kremowe rzeczywiście, jest taki glut? Jak smakowe trochę. Nie, bo bo tego akurat bym chciała spróbować.
Typowy miasteczkowy Menelix. Następnego dnia, tuż po śniadaniu, pogłoska o kiblowej karze miała się sprawdzić. Okazuje się, że nawet polski Hogwart od czasu do czasu potrzebuje mieć porządnie przepchane kibelki.
Czy to jest toaleta dziewczyn? O kurwa. Sprawdzam, czy ktoś srał, czy jest jakiś może, wiecie, gówni- gówniany easter egg. Nie jest osrana? Naprawdę? Nawiedzona toaleta! I Rytek, kurwa. Wyszedł z kibla, czajcie to, kurwa, osrany.
<laughs> I rytek.
Zamknij już mordę!
Jedna z toalet była zamknięta. Tak jakby ktoś tam jeszcze był, mimo że teoretycznie nikogo być nie powinno.
Co jest? Ja mam ciasiu.
Czy zwierzak jest irytkiem?
No co jest? Czemu? Co to kurwa jest za bobas? Czemu on spierda... E! No kurwa! No gdzie on spier...
Ty, co to za lore?
Pier...
Co to jest?
Pierdił? Do góry? Na górze coś się dzieje.
Także pozdrawiam, Karo, piękne animacje robisz, bo wizualnie mi się bardzo podobają.
E!
Yy, moja postać też jest super, także dzięki. Yy.
O, co ty dajesz? Kasio w końcu tak milutko? O, ale to prawda. Karo naprawdę robi kawał dobrej roboty.
Jeszcze moja imienniczka, wiadomo. My, Karoliny, to jednak zdolne laski jesteśmy. Nie ma co.
Yy, nie będę cię pozywać. Używaj mojego wizerunku, baw widzów dalej. To, że mamy inny humor, nie pozna...
To jest takie, Kasia, jeżeli ktoś cię zmusił, żeby to nagrać, mrugnij dwa razy. <laughs>
Nie, po, nie, po, nie, nie trzeba, nie.
Dobra, super, mam
Mówi, jakby, jakby ktoś jej przytrzymał <laughs> pistolet do głowy. <laughs> Tak, podoba mi się, bardzo ładnie, tak, bardzo, moja postać też bardzo ładna, tak mi się podoba.
A co to tam ta różdżka, tam ten teges, no?
Tyknie.
Jak, a jak masz mnie już zabić, Karolina, jak już masz mnie zabić, to wyślij mnie na misję.
Co to za złamanie jakiejś tej? Co to za złamanie jakiejś tej czwartej kurwa ściany czy coś? Moja postać nie powinna wiedzieć, że jest postacią. To halo. O, ona powinna żyć ze swoim zezem dalej i nie wiedzieć, że jest ten.
I niech nie wracam, ale nie zabijaj mnie jakimś awadą kadavrą, dobra? Dzięki.
Awada! Nikt by nawet się nie szczaił, że ona nie żyje.
Multi pewnie kiedy grał w Hogwart był tą postacią, która uczyła się wszystkich zakazanych zaklęć. Czy grał ktoś tutaj z was Hogwart Legacy? Uczyliście się widzowie tych zaklęć czy nie? Bo tam można było wybrać, no nie? Potem było tak, by, była taka opcja wyboru po prostu. Nauczyłam się Crucio, tam chyba jeszcze coś było. Pamiętam, że przy Awadzie wymiękłam, w sensie chciałam być miła, grzeczna i nie nauczyłam się Awada Kadawry. Nie nauczyłam się Awady Kadawry. Nie, nie nauczyłam się. Stwierdziłam, że nie.
Aha.
Ty, dzieciak! Halo! Halo! Gdzie jesteś?
Za halo w mordę walo!
Gdzie kurwa jesteś? Bobasie! No dobra, wchodzę kurwa na chama, mam wyjeb... kurwa. Sram wam do ryja!
Ale w Hogwarcie nie było żadnych bobasów. Albo ja nie pamiętam.
Dzieciaku jebany, wkurwisz mnie już! Co to? To się zesrał kurwa w toalecie.
Ja to chciałam powiedzieć, że ktoś się zesrał.
W toalecie chyba. Jesteś tu! To! Kurwa!
Hello, machająca dłoń.
Hello, Razeks, dzięki za drugi miesiąc.
Co ty kurwa tak patrzysz jak jakiś kurwa wąż jebany?
On wskaże ci drogę. Je, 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 je.
To jest Kasix teraz.
Ty, jęcząca Marta.
Czemu jestem jęczącą Martą? No nie!
Czemu Kasia jest też Martą? Kasia nie żyje? Halo, co tu się stało?
Co, jednak mnie zabili i teraz jestem duchem w kiblu? Ja pierdolę. Słuchaj, jestem prostą kobietą. Bąki, kupa, to jest to.
A plus jeden, to akurat rel. Stream bez tematu srania to nie jest stream, widzowie. Zawsze musi być sranie. Sraliście dzisiaj?
Bardzo ważne pytanie. I czy zdrowa kupa była?
O, no czemu tak blisko?
Najbardziej co mnie w życiu rozśmieszyło, to jak ktoś się przy mnie zżygał. Naprawdę. To był najlepszy dzień mojego życia.
Są jakieś jajca?
A drugi raz mnie bawiło, jak się zżygałam ja, bo bolał mnie brzuch i zjadłam winogrona. Zielone winogrona zjadłam i zżygałam się na drzwi i moja siostra musiała to sprzątać.
Obrzydliwe! Ale wszyscy też mają taki sam humor, co?
Nie strawiłam jeszcze tych winogron. No, tak. Dlaczego? No, tymi winogronami.
Kto w ogóle, jak boli go brzuch, wpierdala winogrona? Przecież winogrona są tak ciężkie na żołądek. Ja czasami od samego jedzenia winogron boli, boli mnie brzuch. Jak zjem za dużo winogron na przykład, to mnie napierdziela brzuch po winogronach. A kombo, jak cię boli brzuch i jeszcze zjesz winogrona na to?
Jezu, moja siostra musiała sprzątać te winogrona. Ale tak mnie to rozśmieszyło, że jak wisiałam jeszcze nad kiblem i się zastanawiałam, czy zżygać drugą porcję, czy nie.
Niezły kibel, kurwa. Gdzie ty jesteś? Gdzie ona jest? E?
Żyganie jest generalnie śmieszne jak dla mnie.
Ja pierdolę, spierdalam. Nara, kurwa. Pizdo głupia. Spierdalam, kurwa, nawet windą nie idę. Biegnę po schodach. Dobra, jest luz. Chyba. Kurwa, kidosie jebany!
Co to jest?
Pod pachę, kurwa, tego dzieciaka.
On miał jakiegoś dzieciaka tam?
Do babki, kurwa, zaraz rzucę.
Oj tak, tak, babka Jaga, nią się kiedyś straszyło małe niemugolskie kidoski.
Ten słynny widz, co nie ma trzynastu lat?
To prawda, Baba Jaga zawsze była. A b- straszyli was też kiedyś rodzice w ten sposób? Jak nie będziesz grzeczny, bo jak nie będziesz grzeczna, to tamten pan cię zabierze. Po co tak traumatyzować ludzi? Dlaczego nasi rodzice traumatyzowali innych ludzi tym, że są złymi ludźmi w oczach swoich dzieci? Przecież jakby ktoś tak powiedział, ja osobiście czułabym się źle. Czy ja wyglądam aż tak strasznie i brzydko i w ogóle, że trzeba swoje dzieci straszyć mną, że ja je zabiorę? O co chodzi?
Niestety to nie był Kidos. Nikt nie wie, skąd się wziął w kiblu, w sumie wywalone, bo nasi bohaterowie mieli przed sobą ciekawe zadanie.
Mamy tak. Po, po,
A ja żyję, czy ja już umarłam?
Gargulki? Interesujące. Masz jakiś pomysł, jak ich dosięgnąć?
Pierdolę te gargulki, kurwa. Co jestem, jakiś zjeb?
Tak, tak, musimy znaleźć kulki analne tej gałganicy. Czemu się zajmujemy takim gównem? To jest bardzo dobre pytanie,
Czemu się zajmujemy takim gównem? Żeby oszukiwać w szachach, pamiętacie? Był taki jeden, co oszukiwał wibrującymi kulkami analnymi w szachy. Właśnie po to, żeby wygrać turniej szachów czarodziejów. Potem siadasz jak Ron na konia i walczysz w szachy.
Aczkolwiek prawdopodobnie jesteśmy po prostu...
Nie wiem, czuję, że umarłam już w tej serii. Zostałam tylko jączącą Kasią w kiblu. Dobra, mnie bawiło. Mnie też ten odcinek bawił, ale wiesz czemu, wiesz czemu prawdopodobnie nas ten odcinek bawił? Bo było, bo było mnie tam dużo.
To tyle? Tak szybko się skończyło? Co się tyle? To jest aż, bo to jest w chuj roboty. W ogóle malowanie tego, szukanie tych wszystkich tekstów tak dalej. No ja to podziwiam. Dla mnie super. Naprawdę. Super.
Nie nadążam za lore chyba. Nie, no fabuła zapierdziela jak montaż w Malfirisa, mniej więcej, no, tak, tak czuję.
Top atencjusz. Atencjuję się, Karo, błagam, zauważ mnie, proszę, please. Też tu jestem. Kocham cię. Boże, jaką ty robisz dobrą robotę.
Jak ja jestem, to jest śmiesznie. Taki wniosek.
Karo, słuchaj, słuchaj. Słuchaj, stara, ja ci mogę normalnie, mogę ci poprawić lektora. Słyszałaś tego lektora tutaj? On nawet nie potrafi misja wypowiedzieć, rozumiesz?
Kogo obchodzą głowy i co z jej tajną misją?
Słuchaj.
Misją. Jebany lektor, no.
No, widzisz, widzisz? On nawet nie potrafi słów wypowiadać.
Bez Karolinki, ale z Dawidkiem. Ale z Dawidkiem, Dawidek oficjalnie ma tego. Ma swoje ten, swoje, swoją postać.
Jeszcze Remek miał swój e, appearance, cameo appearance miał tutaj.
Stara, ja mogę zostać twoją lektorką, nie ma problemu. Słuchaj. Wszyscy zastanawiają się, gdzie jest Kasik. Kasik, <laughs> Kasik, kurwa! Nie, nieważne. Cała autoreklama w pizdu.
Łapeczkę w górę dla Karo możecie zostawić, obejrzeć sobie też na, na utkanej nawet sobie możecie, żeby watch time nabić.
Nie no, ale no musicie przyznać, widzowie, no. No poklaszcie dla pani Karo, no. Przecież kawał dobrej roboty, no. Przecież to fantastyczne jest.
Sam se włącz jeszcze raz. Masz link i se włącz.
Ale gdybyś tam jeszcze miała tą posadkę jakiegoś lektora, coś, to tak, nie? To...
Pu, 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 pu.